Cześć, witam wszystkich, tu Hikomikos. Z okazji 14 urodzin kanału Hikomikos mam dla Was niespodziankę. Zrobimy sobie dzisiaj unboxing boosterka za 3000 zł z base setu z 1999 roku 2000, nielimitowany print base set z UK, brytyjski czwarty druk. Ale zanim zrobimy ten opening, przypomnijmy sobie, jak wyglądało to 14 lat kanału Hikomikos.
I tak to wygląda, moi kochani, boosterek z 2000 roku Wizard of the Coast, oryginalny, taki jak mieliśmy za dawnych lat. Kupiłem go na evencie karcianym Pokémon. Gruby kawał siana.
10 tysięcy.
Ja zapłaciłem blikiem.
Za wszystko może być 15.
Razem z innymi kartami i jak tutaj ważyłem boostery, żeby zweryfikować wagę, zobaczcie sami, jak to wygląda. 0,0, połóżmy boosterek. Ten booster waży 21,1 grama, czyli jest potencjalnie ciężki. Mam jeszcze drugi boosterek, również ma 21 grama. No tutaj w takim przypadku są duże szanse na holo. Czy będzie holo? Przekonajmy się. Mam zapas koszulek, będę pakował wszystko i chyba wszystkie karty z tego boosterka zgraduję. Także już teraz zostawcie koniecznie łapkę w górę i trzymajcie kciuki, bo otwieram booster z base setu. Dawno tego nie robiłem, zobaczmy. O, tu mamy jeszcze N, czyli że angielski. Zobaczmy, zobaczmy, aż mi tutaj ja otwieram go. Wow. Wow, no po prostu wow. Nie będę robił przekładanki. Switch. Caterpie. Nidoran. Squirtle. Magnemite. Ivysaur. Jynx. Raticate i Blastoise Holo! OMG! Blastoise Holo! Wow! Ja! Holosa trafiliśmy! Ja nie mogę! Blastoise Holo! Wow! Jest przepiękny stan, ma lekki silvering na krawędzi, ale OMG!
Ło, gęsiej skórki dostałem. Na ten hologram spójrzcie. Spójrzcie na to holo. Ło! Trafiliśmy Blastoise'a holo. No, powiem wam, że jak dostanie dziesiątkę, no to ten booster może mi się zwrócić. Kochani, co to za emocja? Bywa taki moment w życiu, kiedy nagrywasz jeden z najdroższych openingów, ale wyskakuje ci błąd karty pamięci! Nie mam już cierpliwości do tej kamery. Zaraz te wszystkie karty w ogóle też powędrują do folijek, bo je też zgraduję. To są kandydaci do dziesiątek. Nie chcę, żeby mi się niszczyły po prostu gdzieś tam luzem w pudełkach albo w bulku. Wszystkie karty z tego boosterka zgraduję. Może jak dostaną dziesiątkę, to je zostawię. Jak dostaną dziewiątkę, to je puszczę dalej w obieg. Może ktoś będzie zainteresowany zakupem. Zwłaszcza, że to jest czwarty druk brytyjski. Fajne karcioszki, dobry stan, prosto z boosterów. Mint albo Gem Mint, dziesiątka. No to się okaże. Zobaczcie. Zobaczcie sobie, jakie karty poleciały. Switch, Nidoran, Caterpie, Squirtle. To był teaser, że właśnie tutaj w tym boosterku jest Blastoise. A tak prezentuje się ta karta holo. No coś wspaniałego. Niesłychane. Blastoise holo. Omg. Ale nie byłbym sobą, gdybym był inny. <laughs> Ja nie mogę tak skończyć, że tylko jeden boosterek odpakuję. Ja muszę więcej odpakować. Mam jeszcze jednego boostera. Również jest potencjalnie ciężki. I zobaczmy, co skrywa ten booster pack. Mam nadzieję, że teraz się nie wyłączy nagrywanie i będzie wszystko udokumentowane. Delikatnie odpakuję, bo wiadomo, sama folijka nawet z boosterka potrafi kosztować parę, parę złotych. I zobaczmy, co my tu mamy. Magnemite, Diglett, Trainer Switch, Nidoran ponownie, Metapod, ok, Jynx, o. A! Magmar Hunter, Raichu Holo! Ło, drugi holo z boosterka, czyli faktycznie te boostery były ciężkie. Tutaj mieliśmy holosy gwarantowane. Wow, mam gęsią skórkę ponownie. Wow, Raichu Holo. Do tego Blastoise Holo, omg. Nie jest to co prawda Charizard, ale i tak cieszę się, że tu trafiliśmy holosy w tych paczkach. Naprawdę pozdrawiam sprzedającego na karcianym evencie, bo faktycznie legitny sprzedający i boostery były faktycznie ciężkie. Nic tam nie było przy nich kombinowane.
Legitne, legitne paczki. Dziękuję za deala. To był w sumie jeden z najdroższych zakupów w moim życiu, jakby na to nie patrzeć, bo chwyciła mnie nostalgia, jak zobaczyłem te boostery. Jeszcze usłyszałem, że dwa są ciężkie. Mówię, muszę zaryzykować. Jak widzicie, ryzyko się opłacało. Wysyłam te karty do gradingu. Razem ze mną możecie też wysyłać te karty i gradować. Będzie wtedy możliwość odbioru osobistego takich kart zgradowanych. Macie więcej informacji na stronie hikomikos.pl. I na koniec zapraszam Was do subskrypcji kanału z dzwoneczkiem, bo to nie koniec przygód. Będę jeszcze więcej otwierał paczek retro, właśnie z starszymi kartami Pokémon. Chcę zebrać je wszystkie. No, większość tych kart wyślę do zgradowania, ale to chyba po Japonii dopiero. A te dwa holoski od razu teraz lecą i czekam, jakie oceny ciekawe dostaną. Wow.